Jedziemy na zakupy. Zrobię może później jakiś haul.
Dzień dobry, kochani. U mnie dzisiaj poniedziałek. Wczoraj próbowaliśmy zrobić duże zakupy. Podjechaliśmy do kilku sklepów, ale były tak ogromne kolejki u nas w niedzielę, bo w niedzielę są sklepy otwarte do szesnastej, czasem do szesnastej trzydzieści, że po prostu nie dało się nigdzie zaparkować i były kolejki przed sklepem. I dzisiaj rano pojechaliśmy na zakupy, także tak szybko pokażę Wam, co kupiliśmy, a kupiliśmy całkiem sporo. Przejdę już może do rzeczy. Stawiam się w taki sposób z kamerą. To zacznę Wam pokazywać, co udało mi się dzisiaj kupić. W zasadzie, co kupiłam z rzeczy, które są mi potrzebne. Byliśmy w dwóch sklepach, w Tesco i w Lidlu. Kupiliśmy takie e, słodkie mini papryki, truskawy. Nie wiem, czy to widać? Widać. Lodową. Taką paprykę, taki miks. Kiwi. Ogórek. Cukinię. Jedziemy z tym dalej. Um, tak, to jest jeszcze Tesco. Kwiatuszki. Piękne różyczki. Następnie mozzarellkę.
Serek taki do tostów. E, kra- żywiecką z Krakusa. Powinno być dwie, tak. Taką trochę oszukaną szynkę e, też do tostów. O, muszę sobie doświetlić jeszcze. Taką oszukaną też do tostów. Mm. Wędzone nóżki z kurczaka z Morlin. Trzy sztuki. E, też taką do tostów szynkę z Krakusa. Serek fetę. Jeszcze jeden serek do tostów. One mają bardzo długi termin, więc mogą leżeć. E, parmezan. Dobra, kolejna siata. Mm. Takie pomidorki na kilogramy, sporo ich jest. I znowu serek. Takie mini frankfurterki, ja je jadłam pierwszy raz, jak jechaliśmy w Niemczech. Tutaj też są dostępne. Wydają mi się fajne. Mają długą datę, więc mogą poleżeć na czarną godzinę. I następne słodkie papryki. Dwa opakowania. Taki pasztet w Lidlu. Właśnie nie powiedziałam Wam, bo te frankfurterki, ten jeden serek, ta papryka słodka, to, to jest z Lidla już, z tego co widzę. Jeszcze jedne frankfurterki, tylko że takie jak kotleciki mielone. Jajeczka free range, krewety. Takie salami zwykłe, duże do pizzy. Nie wiem, jakie one niemieckie jest. Um, I też takie salami e, włoskie, bo u nas jest teraz taki włoski tydzień w Lidlu. Okej, dalej. E, trochę tego jeszcze będzie. O, dobra. E, pietruszka, parsley. Na parapet od razu. E, I kolejne papryki. E, płatki kosmetyczne z Lidla. I słuchajcie, musiałam e, wziąć na próbę tą czekoladę. Już u tylu dziewczyn widziałam te czekolady, że po prostu skusiłam się. Zobaczymy. Znaczy, zobaczymy. No sprawdzę, czy mnie smakują. E, dalej. Takie mm, włoskie sosy. Też wzięłam cztery.
Szczypiorek z cebulką. Ehm, to jest ocet balsamiczny, też włoski. Okej. Następna siata. Troszkę nam tutaj pomiksowałam, bo część zakupów, tak jak mówiłam, mam z Lidla, część z Tesco. I trochę mi się tu pomieszały te siaty. E, płatki śniadaniowe, kukurydziane dla mnie. Mąka na chlebek, żeby już nie był typowo pszenny. Majonez Hellmann'sa. To jest taki dla mnie zamiennik trochę kieleckiego, jak nie mam. E, taki serek pecorino. Półlitrowe wody mineralne Pellegrino. Następna siata. E, to jest co? Melon? Melon chyba, o ile się nie mylę. Cztery grześki. Ananasik. Piękny. Następna siata już pusta. E, dynia piżmowa. O matko, ile tego jeszcze jest. <laughs> Kolejna siatka. A jeszcze wam nie pokazałam. Mm, chipsy krewetkowe. To są odpowiedniki naszych lejsów. Tu się nazywają walkersy. E, jogurty. Dwa truskawkowe. I dwa brzoskwinia marakuja. Ogromna paka filetów z kurczaka. Dobra, wylatuje następna siata. O, już tylko dwie zostały. Nasze polskie tymbarki. <laughs> Trzy sztuki. Sól taka.
E, I dwa moje ukochane majonezy kieleckie. Tu są dosyć drogie, bo kosztują funta czterdzieści za sztukę. Czasem udaje mi się je kupić w promocji za dwie sztuki za dwa funty, ale teraz jakoś nie ma od już dłuższego czasu żadnej promocji, więc wzięłam na zapas. No i słuchajcie, ostatnia siata. Tak, tak, ostatnia siata. E, moje ukochane chipsy. E, sól i vinegar. W Polsce tak jak tych krewetkowych, tak samo tych nigdy nie widziałam. A są pyszne. One są pakowane w takich sześć małych po dwadzieścia pięć gram paczuszek. O, to jest zresztą napisane. Także takie na raz. A? Co jeszcze? Taki sos serowy. Nigdy go nie próbowałam, ale pomyślałam, że może zrobię jakąś lasagne i zamiast... Yy, czego? Zapomniałam. O matko, zapomniałam. Dobra, nieważne. Yy, I pomyślałam, że do lasagne mi się przyda. Też dwa funciaczki to dyszka. Yy, o Jezu. Też taka duża paczka tiksów z kurczaka, pałków. Na rosołek do upieczenia. Coś wymyślimy. A już ostatnie rzeczy. E, wołowinka, taka w kostkę. E, I taki sos boloński. Na spróbę zobaczymy. No i co? I to chyba na tyle.
Hey, say, with me, you gotta go.
Leave your shopping, leave your shopping, there's an alarm going off.
W trakcie rozpakowywania zakupów zorientowałam się, że nie kupiłam ręczników papierowych i cytryn. I jeszcze skoczyliśmy szybko do Asdy, także pokażę Wam, co jeszcze dokupiłam. Wzięłam takie cztery roleczki ręczników papierowych, nawet sporo ich jest. Dobra, tutaj sobie już podniosę. E, serek taki śmietankowy do chleba. Kwaśną śmietanę. Teraz tak, kostki rosołowe, bo mogą się przydać czasem. E, takie jabłuszka Bramleya i zaraz Wam powiem, do czego one mi są potrzebne. E, kolejny serek, bo będziemy testować, z którego sklepu jest najlepszy. Ten taki e, do tostów. Takie jabłuszko czerwone. Dwie paczki cytryn, bo ja codziennie piję co najmniej szklankę wody z cytryną. I już Wam mówię, do czego będzie mi potrzebne te jabłka Bramleya. Mam gdzieś jeszcze jeden słoik. Um, udało mi się kupić przecenioną taką e, czerwoną kapustkę. Wzięłam trzy sztuki. I e, będę chciała zrobić taką kapustę. Ja ją kiedyś kupowałam gotową. E, z winem i właśnie z tymi jabłkami Bramleya, tylko chyba nie mam wina. <laughs> Ale będę musiała sprawdzić. O Jezu, jeszcze, jeszcze tutaj mam jedną siatę. Tak na czarną godzinę wzięliśmy jedne pierogi ruskie, nasze polskie od Jędrusia. Mają termin do marca, więc do końca marca w zasadzie. I yy, z mięsem. Taką wielką nogę z indyka do rosołku. Jeszcze siatkę. Ogóry kiszone, to też są polskie. Jedne i drugie.
Mm. A jeszcze jedne mam te jabłka, takie typowo robione dla tego sklepu, w którym byłam, czyli dla Asda. Mm. Aha. Jeszcze mam szynkę z Krakusa. Tutaj kupujemy takie paczkowane polskie wędliny. I powiem Wam, że taki kawałek czterysta gram, czterysta dziesięć gram kosztował cztery funty, więc ponad dwie dychy <laughs> za taki kawałek wędliny. No i dobra, i chyba to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Na dziś to chyba będzie już wszystko. Na tle tych moich zakupów częściowo już spakowanych do lodówki i w inne miejsca będę się z Wami żegnać. Do zobaczenia, pa!